Witam serdecznie, witam Was pan Super Zdrapka. Mamy niedzielę. Niestety przepraszam Was za lany poniedziałek, drugi dzień świąt. Drugi dzień świąt był taki lany, że cały czas polewali, no i niestety nie doszedłem do tego, żeby coś pozdrapać. Dzisiaj mamy kopalnię rubinów, gorączkę złota i zodiaka. Zodiaka i kopalnię rubinów zostawimy na następny raz. Zajmiemy się gorączką złota, bo już trochę u nas jest. Potem sobie zdrapiemy takie pojedyncze jeszcze zdrapki za 2 zł. Super 13 też nowa i 4 zdrapki brylanty po 30 zł. Jak tam u Was święta? Mam nadzieję, że wszystko minęło dobrze, żeście się nie obżarli, nie opili. Tak jak ja. Tak jak mówię, lany poniedziałek był, to była katastrofa. Dlatego nie dałem rady nagrać. Bardzo jeszcze raz przepraszam. Za to zrobimy dzisiaj sobotnio-niedzielny i jutro niedzielno-poniedziałkowy odcinek. Jutro sobie zdrapiemy kopalnię rubinów. Już pisaliście do mnie. Czasami nie wygrałem miliona. O, nasz burterier się odzywa. Czy nie wygrałem miliona i nie poszedłem w las? Sonic. Nie, nie wygrałem jeszcze miliona. Jak będę wygrał, jak będę zdrapywał i wygram i będę nagrywał, to na pewno wam to puszczę. Nie martwcie się. Dobra, zrobimy tak, przybliżymy. Mówiłem, nasz burterier tu pilnuje. Dobra, mam nadzieję, że wszystko widać. Więc tak. Mamy pierwsza wygrana pół miliona, drugiego stopnia 5500, 170, 50, 30, 20, 10. Dobra. Symbol moneta z dolarem pod warstwą ścieralną wygrał do niego, wygraj przypisaną do niego wygraną. Znajdź symbol garnek i garnek mnożę razy 2. Dobra, i to jedziemy. Zaczynamy. Jest, aha, zdrapka jest po 10 zł, zdrapek jest 25. Tu jest pokazane. I jedziemy. Zaczynamy znowu od tyłu, tak jak żeśmy zdrapali, czyli mamy tak, dolara. Czekajcie, bo ja tu nie widzę, mnie to razi strasznie. Mamy dolara i garnek. Dobra, nie ma nic. A, E, M. Damy na prawą stronę. B, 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 czyli już jest wygrana.
Mamy monetę. A garnka nie mamy. Dobra, pod monetą mamy 10 zł. Tu mamy drugą monetę. Mamy znowu 10 zł. Żebyśmy czegoś nie przeoczyli. Dobra, zdrapka numer 24 płaci 20 zł. Kontrolne są B, B, B. Sobie to wszystko zapiszemy. Dobra, jedziemy następną zdrapkę. To dzisiaj szybko pójdzie, bo widzę, się fajnie zdrapuje. Czyli tak, monety nie ma. Garnca też nie ma. E, G, M. 23 zdrapka. Garnca nie ma, monety nie ma. A, J, B. Dzisiaj pojedziemy tak szybciutko po bandzie. Pamiętajcie, nawet jakbym miał główną wygraną, to i tak wam puszczę ten odcinek i tam wam puszczę ten odcinek. Więc nie macie się co martwić. Monety nie ma, garnca nie ma. BMH. Mamy też Zodiaka. Zodiaka sobie zrobimy w przyszłą sobotę. Monety nie ma. Garnuszka też nie ma. Tu jest kontrolne, żeby było. HBM. Dobra, 20 zdrapka, teraz będzie 19. Już widziałem, tam moneta jest. Jedna moneta. Wszystko widać? Dobrze, tak. Jedna moneta za dyszkę. AAA potwierdza to. Zdrapka 19. Za dyszkę. AAA. Wszystko. Aha, jeszcze gorączka złota zapiszemy. Gorączka złota. Żeby wszystko było jasne. Akurat stąd, ale to i tak są inne z tej strony. Dobra, ani garnka nie ma, ani nie ma monety. 17.
Jest moneta. Moneta daje dwie dychy. Garnka nie ma. Sprawdzimy sobie BBB. Dwie dyszki. Zdrapka 17. Dwie dyszki. B, B, B. Jedziemy następną szesnastką. Szesnastkę. ZDRAPKI są po 10 zł. 25 zdrapek, łatwo policzyć, 250 zł. Tu już widać, że mamy monetę, ale mamy AAA, czyli monetka będzie płaciła za dyszkę. Jeszcze sprawdzimy dalej na wszelki wypadek, bo to nigdy nic nie wiadomo. Czyli druga z rzędu. Szesnastka płaci dyszkę AAA. Dobra, jedziemy następną. Tak jak mówię, 25 zdrapek po 10 to 250 zł. No zobaczymy. Tu nie wygląda na nic. Co się potwierdza w literach. Następna. No, widzicie, tu zdrapuję, a z tej strony są te litery. Czekajcie, bo trochę wam przybliżę, żeby... O. Dobra, czyli mamy AAA, czyli będzie dyszka. Za dyszkę płaci moneta. Tak jest. Zdrapka 14. Dyszka AAA. Dobra, idziemy następne. Czyli 17, 19, 17, 16 i 14 płaciła. Ta niestety nie płaci nic. Wygrane sumują się, ale nie ma żadnego bonusu ani premii. ABM. Na wszelki wypadek zdrapiemy. Niestety nie ma nic. Dobra, garnka nie ma, monety też nie ma. Zdrapiemy. AEH. Dobra. Wszystko się potwierdza.
Dobra. Następna dziesiątka nie płaci nic. A są z tej strony MBH. Jeszcze trochę tego syfu zdrapię. Dobra, następna. No już jakby odkryliśmy to AGH. To albo główna wygrana, albo nic. No, wygląda na to, że nic. Zdrapka 9. Zdrapka 8. Niestety też nic. Niestety moneta ani garnuszek. Dobra. BH M. No nie wygląda na to, żebyśmy coś wygrali. Zostało 6 zdrapek, a na razie mamy tragiczną średnią 20, 30, 50, 60, 70 zł na 250. No to nie za ciekawe, muszę wam powiedzieć. Ja muszę zmienić dostawcę zdrapek, bo coś tu ze zdrapania na zdrapanie wygląda coraz tragiczniej. Nie ma nic, co potwierdzają literki. Tragedia. Po prostu tragedia. Dobra, piąteczka. 5 zdrapek jeszcze mamy. Piąteczka nie płaci również nic. Od 14 zdrapki do 5 zdrapki nie mamy nic. Po prostu skandal. Po prostu skandal. 10 zdrapek z rzędów nie było nic. Tak nas robią w ciula, ale za to tu mamy dwie monety, trzy monety, cztery monety. Tak myślałem, że jedna będzie zdrapka taka, żeby wyjść na te parę procent. Dobra. Więc tak, mamy monetę jedną, monetę drugą, monetę trzecią, czwartą, piątą. 5 monet mamy. I tak, pierwsza moneta płaci dyszkę, druga płaci dyszkę, czyli mamy dwie dyszki. Mamy trzy dyszki, mamy cztery dyszki i mamy 5 dyszek. 5 dyszek, G, G, G. Kufra nie mamy. No, 5 dyszek. Zdrapka numer 4. G, G, G. Dobra, dobre i to. Jedziemy następną. Oczywiście nie ma nic.
Niestety. No i zostały nam dwie zdrapeczki do końca. Dwie zdrapeczki. Zdrapka numer 2. No, niestety nie płaci nic. EBH. Jeszcze raz sprawdzimy. Nie ma nic. Sobie damy pod spód. No i ostatnia zdrapka, zdrapka numer 1, w którą jeszcze nigdy nie miałem coś. No, tym razem mam. Tym razem mam 10 zł, bo już widzę, że jest AAA. Moneta, dyszka. Moja pierwsza zdrapka z paczki wygrana. A, A, A. Dobra. Zdrapka, gorączka złota, 250 zł. 250 zł paczka. Już podliczamy. Więc tak. 20, 30, 50, 60, 70 i 50, 120, 130 zł. 250 zapłaciliśmy, czyli jesteśmy na minusie 120 zł. Jak zwykle, zajebiście, super lotto, dziękujemy bardzo za tą zabawę. Dziękujemy bardzo za ten minus. To sobie schowamy. I teraz, tak jak mówiłem, a damy sobie tą jako tą podkładkę. Dostaliśmy tutaj takie gratisy, tam gdzie zawsze kupujemy zdrapki. Wygrać 75 tysięcy złotych, super 13 za 2 złote. Zdrap tylko do wypłaty. Zdrap tylko do wypłaty, no to tu. Zdrap całe pole, znajdź trzynastkę i wygraj przypadkiem daną kwotę. No to dobrze, to jedziemy. Proszę bardzo. Pierwsza zdrapka, mamy trzynastkę. Trzynastka płaci 2 złote. Come on. Żeby nie było FF. F płaci 2 złote tylko. No to się dziwię. Mamy coś, wygrane sumują się, ale jakie wygrane? Tu nie ma innych wygranych. No okej. F płaci 2 złote w każdym bądź razie. Mamy jedną trzynastkę, więcej nie mamy. No dobra, dwójkę mamy. Nie będziemy się tam za dużo roztrząsali. D, F. Czyli nie mamy nic. No nie mamy nic. Dobra.
Jest trzynastka, DDD. Proszę bardzo, F wyższa płaci 2 zł, a D niższa płaci 5 zł. Ok, super. No ale zawsze to coś. Piąteczka. I teraz nie ma trzynastki. Złapiemy, żeby było BD. Dobra. A teraz zobaczymy. To mam wygrane. I teraz zobaczymy. A, jeszcze jest jedna. Przepraszam. Tu jeszcze była jedna ta. Zobaczymy. Też nic. A, D. Dobra, teraz mamy brylanty. Widzicie dobrze? Muszę trochę oddalić. Ok, jeszcze troszkę. Przesuniemy. Dobra, mamy brylanty. Brylanty są za 30 zł. Znajdź 3 diamenty w danej grze i wygraj wygraną i wygraną pomnóż razy 2. Wygraj 3 korony i wygraną pomnóż razy 5. Albo 3 takie same symbole inne. Ok. Nie ma problemu. Tak jak chcą, tak będziemy robili. Dobra. Pamiętajcie, zdrapka kosztuje 30 zł. I tak. Dwie róże, dwa kolczyki. Tu nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tu są dwa naszyjniki. Też nie ma nic, też nie ma nic. Wziąłem z całej paczki, losowałem te cztery. Zobaczymy, czy wyciągnęliśmy szczęśliwe. Jeszcze jest bonus. Bonus zrobimy, znajdź kwotę i wygraj tą kwotę. Bonus zrobimy na końcu. Za 3 dychy to powinna coś dać, nie? Czy jak myślicie? Dobra. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Bransoletka. Są dwa zegarki. No niestety. Co za pech. Bonus 30 zł, proszę bardzo. Znajdź kwotę i wygraj tą wygraną. Czyli jedna zdrapka już się nam zwróciła. Teraz poszukamy kontrolnych.
Tu nie ma. Tu są kontrolne D, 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 D. Dobra, to powiedzmy, że DD płaci 30 zł. Zdrapka z paczki numer 6, tak jak mówię. Zdrapka jest 2, 3, 5 i 6. Dobra, pierwsza zdrapka, jesteśmy na 0. I teraz jedziemy następną. Nie będę od razu zdrypywał kontrolnych, żeby nie psuć wam oglądania. Widać to dobrze? Tak. Dobra. W pierwszej nie ma nic, w drugiej nie ma nic. Trzecia. Niestety. Też nic. Też nic. Dobra. O, tu są koronki. Tak się nie liczy, nie? Trzy korony. Z tej strony niestety. Dobra, i jedziemy. Są dwa dzwonki. Tu też nie ma nic, nawet nie ma podwójnych. No, tutaj jest trzecie? Jest trzecie. Ale też nie ma nic. Dwa klucze. Złoto, złoto. No, niestety. Dwie róże. Ok, nie są kontrolne. Ok, wszystko się zgadza. Jeszcze bonus. Bonus mamy księżyc. Tak jakby ktoś potrzebował księżyc, to może się do mnie zgłosić. Zacznijmy od bonusu. Proszę bardzo, już tu mamy znowu trzy dyszki bonus. Tak, żeby było widać dokładnie. To usuniemy, bo tu zarazi bardziej. Dobra, aha. Trzy dyszki mamy. Już za bonus, czyli znowu się zdrapka zwróciła. I jedziemy.
Okulary, okulary znowu podwójne. Prezent, kufer, kolczyk. Kolczyk, kolczyk, dzwonek. Dwie świnki. Kurde, no nie chcę być inaczej. Niestety. No, coś mi się wydaje, że też tylko 3 dyszki będą. No ale przynajmniej to, przynajmniej ta zdrapka daje z powrotem. To, co zapłacisz za zdrapkę, to dostajesz z powrotem. Dobra, jedziemy. Lustereczko, powiedz przecie. Kto nie wygra dziś na świecie? Czyli ja. Perełka, perełka, kapelusz, safe, moneta. A niestety dwa zegarki. Ciu, ile tu drapania jest na tej zdrapce. Aż ręka boli. No, czyli też tylko 3 dyszki. Szukamy kontrolnych. DDD. To było od razu to kontrolne ten i byśmy wiedzieli, ile wygraliśmy. DDD, czyli znowu 3 dyszki. Dobra. I czwarta zdrapka. Czyli tak, DDD wygrała, trzecia się zwróciła i szósta się zwróciła. Teraz mamy piątą. A druga też nie miała, teraz mamy piątą, zobaczymy. Dobra, zrobimy tak, będziemy jechali od dołu. Wszystko tak, dobrze jest. Ok. Brylanciki, kapelusiki, troniki, koroniki. Niestety nie ma nic. Bonus zrobimy na samym końcu. No i sorry. No ale podoba mi się ta zdrapka. Powiem wam, że następnym razem jak będę kupował, to nie wiem ile jest w paczce, bo nawet nie pytałem, ale następnym razem jak będę kupował zdrapki, to weźmiemy sobie taką jedną paczuszkę. Tu nie ma nic. I teraz jedziemy tą stronę. Jest 30 szans na wygraną. Nawet nie patrzyliśmy, jaką są pierwsza wygrana. Jest 2 miliony 70 tysięcy 7 300 150 i nierealne, żebyśmy coś wygrali większego. Więc nawet nie ma co patrzeć.
Same podwójne. Dwie szynki, dwie bransoletki, dwa worki. Naszyjnik, kolczyk i tron. Niestety dwie róże. Safe. Trzy korony albo trzy diamenty trzeba by było mieć, żeby było coś konkretnego, no ale korona jest jedna. No niestety. Niestety, gdzie to może być to wygrana z tej strony? No. Z tej strony nie ma. Jest z tej strony. BDY. Czyli dwie, nawet nieźle, bo powiem wam, z czterech zdrapek dwie się zwróciły. Czyli dwie nie wygrały, a dwie się zwróciły, to i tak nie jest źle jak z całej paczki. Dobra. Czyli tak, znowu jesteśmy na minusie, znowu nas lotto. Mi się trochę poprzyklejało, zaraz będzie żona się na mnie darła. Muszę to delikatnie usunąć. Tak, czyli jesteśmy znowu na minusie, znowu lotto z nami wygrało. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jak Wam się podobało, łapki w górę. Te zdrapki dzisiaj żeśmy zrobili. Dużo żeśmy nie zarobili, ale będzie znowu na następne zdrapki. Bardzo serdecznie dziękuję i tak jak mówiłem, widzimy się jutro. Jutro sobie zrobimy kopalnię rubinów, bo się już troszeczkę długo u nas leży, zaraz ją wycofają. Zdrapka 662. Lajkujcie, udostępniajcie, piszcie, komentujcie. Dziękuję serdecznie, pozdrawia Was Pan Super Zdrapka. Do zobaczenia.